No i mamy jesień, moi drodzy. Szaro, buro i ponuro, ale złapała mnie trochę taka dzisiaj, nie wiem jak to się nazywa, stagnacja, czy... Hmm, to, jest, to się teraz jakoś nazywa tak profesjonalnie. E, no nie pamiętam. W każdym razie mm, stwierdziłam, że wracam do klimatu z tamtego roku i jadę do biblioteki wypożyczyć jakieś książki. Ten kryminał, który ostatnio Wam pokazywałam, no to przeczytałam chyba w cztery dni i faktycznie bardzo fajny, bardzo wkręcająca fabuła, ale taki bardzo lekki. Myślę, że jak ktoś jest zaczytany, to nie zrobiłoby to na nim wrażenia. A dla mnie na początek było, było w sam raz. Tutaj Wam wrzucę, mm, wrzucę Wam tutaj ten, który przeczytałam. No i jadę do biblioteki poszukać czegoś innego i czegoś nowego. Może jakiś klasyczek. No, no bo teraz będą takie dni szaro, burę, ponure i kocyk, książeczka, herbatka to jest coś, co, co też lubię w sumie.
Dobra, jestem. Nawet szybko mi poszło, bo pół godzinki i, i mamy to. Generalnie szukałam kryminałów Cyryla Sonne, ale wszystkie są wypożyczone. Więc wybrałam, myślę, że klasyk to jest Enklawa i to jest, to jest kryminał, tutaj to był jeszcze pod pseudonimem Logmansbo, ale to jest, jeju, no napiszę Wam, jak to się nazywa. To jest pierwsza część z trzech. Drugi, który mi się kryminał rzucił w oczy, to jest Weronika Mat- Matia, Matia Rój. No i e, <laughs> znalazłam też książkę Upiecz swój chleb. Stwierdziłam, że może mnie zmotywuje do tego, żeby w końcu się za to zabrać. Mm, bo formę już mam, jeszcze muszę kupić tylko ten taki, taki, taki pojemniczek słomiany do wyrastania. E, no i książka, którą chciałam ostatnio kupić, ale ktoś mi zwinął sprzed nosa na Vinted. I to jest Nowe Rozkoszne. <clears throat> To są przepisy Michała Korkosza. I ja już z jego blogów robiłam wiele przepisów i tak stwierdziłam, że zobaczę, co tu jest w środku. Jeżeli mi się spodoba, to i tak sobie kupię swoją wersję, bo wiadomo, jak przy gotowaniu łatwo coś ubrudzić. Poza tym często się wraca do tych przepisów. Ale sobie obczaję. Wygląda świetnie w środku. No, także jadę do domu. No, generalnie, że jesień, no to wiadomo, produkcja gofrów. Zaraz będzie zimowa herbatka. Nice. I czytanie.
No kasztany chcesz? Kasztany to nie są smaczki.
Złap tego mnie, ja nie wiem, co to. Złap, złap mnie. Ja się kręcę. A zamówiłaś tym może dwa?
Chodź. A wolno zbierać kasztany? Tak?
Co?
A generalnie można zbierać kasztany?
A czemu nie?
Nie wiem.
Zoja. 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 Siad. Siad. Dobry smaczek?
Bliższa w sensie, nie? Tam kasztana.
Mm.
Świeżak. <laughs> Co, idziemy dalej? Może żołędzie jeszcze znajdziemy. Gdzie ten liść?
Jest!
No i co ja teraz z tym zrobię?
Co tam pisze? Co tam pies?
Wygodnie ci tak? Na pewno zajebiście.
Chodź. Ale masz patyka. Mhm. Idealny. Marchewki.
To rozwiązać.
Ten żółty.
Dzisiaj nie chcę spać, może zatańczymy.
Ja ci.
Zrobię to taką szpachelkę.
Łyżkę po prostu.
Nie, taką, taką, taką do wyciągnięcia.
Nie?
No, generalnie mega długo szukałam czegoś właśnie na miód taki płynny. Eee, w ogóle miód jest płynny tylko jak jest bardzo świeży, potem on się krystalizuje, o ile to jest taki prawdziwy miód. No a ja już akurat miałam właśnie słoik takiego miodu i już od dawna szukałam takiego czegoś na miód. Po pierwsze, co było bardzo minimalistyczne i bardzo proste. E, jednocześnie coś, co przypomina coś na miód. E, ale zawsze to, co mnie denerwowało w tych, nie wiem jak się nawet nazywa, to to, że jak się wsadza ten patyczek, to ta przykrywka się otwiera. A teraz znalazłam idealny, bo bardzo prosty. I on ma tutaj dziurkę na, te, na ten patyczek. Więc wsadzam, zamykam i to sobie może tak stać. No piękne. Czy nie? Tak to sobie wymyśliłam. Stwierdziłam też dzisiaj właśnie, że to jest ten dzień. Jak sobie trochę przyciemnię włosy. Kupiłam sobie taki toner z Only Bio w kolorze Bubble Milk Tea. No i tu jest taka miarka. No, stwierdziłam, że spróbuję. Mega mi się ostatnio podobają takie włosy. Mm, no z blondem wiadomo, zawsze jest ciężko go utrzymać. Spróbujemy. Tam też jest napisane, że jeżeli chcesz uzyskać intensywny efekt, to nałóż na suche włosy. Mm. Spróbujmy. Uuu. Czekoladka. No w trakcie wygląda to tak w sumie ładnie.
Stwierdziłam, że skorzystam z okazji, od razu nałożę sobie ten toner na brwi. I powiem wam, na razie spoko to wygląda. Wydaje mi się, że mi bardzo podbija oczy. No, ale jestem mega ciekawa. Mm, spięte te włosy. A może to będzie mój kolor.
Nie, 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 nie.
No, mega mi dobrze.
No. Mhm. Ładnie.
Kurde, mega. Mega podbija to oczy.